Witam Państwa, Tomasz Kłosowski. Drodzy Państwo, dzisiaj temat, na przede wszystkim bohater, bombowy. Dlaczego to wyjaśnię? Ale najpierw powiem, że jest to istota, która jest znana, popularna, właściwie bardziej popularna niż znana nawet. No, nie zliczę różnych obiektów, różnych towarów, które noszą jej nazwę. Są restauracje, bary o tej nazwie, kina, jest pociąg dalekobieżny o tej nazwie, a kto nie chce jeździć pociągami, to może jeździć drogami o tej nazwie i kupić sobie jeszcze opony o tej nazwie. No nie wiem, czy już nie za dużo podpowiedziałem, więc zobaczmy, co mówi obraz. No właśnie. Kto to taki? Nurogęś? Mam na myśli tracza nurogęsia, taką kaczkę. A może to jest na przykład pelikan? A może po prostu czapla? Albo albatros? Albo sądząc z dzioba, może głuptak? No nie, już nie będę improwizował, drodzy Państwo, bo jeszcze może sam wyjdę na głuptaka, ale popatrzmy od razu. Jest to mianowicie kormoran, albo kormoran czarny lub kormoran zwyczajny, bo i tak go kiedyś nazywano, ale dzisiaj już jest tendencja, żeby ptaki się nazywały jednym słowem, przynajmniej po polsku. Natomiast no, po łacinie nazwa naukowa musi być dwuczęściowa. Phalacrocorax carbo. Z rodziny Phalacrocoracidae. Całą noc się uczyłem tego, no ale chciałem Państwu zaimponować wiedzą, a poza tym to jest też ćwiczenie dykcyjne. Kiedyś kormorana nazywano też morskim krukiem. No wiadomo, kracze i jest czarny. No a że morskim to bardzo słusznie, bo to jest tak mocno związany z wodą i jego najwięcej w Polsce jest właśnie nad morzem, bezpośrednio na wybrzeżu, na przykład na takiej Zatoce Gdańskiej zimą, to na niektórych łachach widać takie całe czarne pola, jakby tam jakiś okręt wiozący węgiel go wysypał. No a poza tym Pomorze, Mazury to są te kormoranowe tereny. Poza tym kormoran zawsze wnikał w głąb Wisły, no bo to jest nasza największa i dzika rzeka. Wyobraźcie sobie, że w dziewiętnastym wieku kormoran się gnieździł nawet w gruncie rzeczy w Warszawie, bo na Wiślanej wyspie, która była porośnięta drzewami, gnieździł się kormoran, a ta wyspa nazywała się ni mniej, ni więcej tylko Saska Kępa. No dziś nie ma już tej wyspy, ale jest dzielnica o tej nazwie, no bo rzeka zmieniła e, swój bieg i e, w tym miejscu powstał ląd. Ja na Saskiej Kępie chodziłem do szkoły i muszę Państwu powiedzieć, że nie pamiętam, żeby tam były jakiekolwiek kormorany. Jedyne kino, jakie tam było, nazywało się Sawa. No, w każdym razie po kormoranach w Warszawie na razie śladu nie ma, chociaż w okresie przelotów na Wiśle, na łachach wiślanych, owszem, grupy kormoranów siadują. Kormoran, proszę Państwa, to jest taka, można powiedzieć, pływająca, nurkująca i latająca sprawność. No, na lądzie sobie troszeczkę gorzej radzi, bo wiadomo, chodzić na płetwach to nie jest tak specjalnie wygodnie, ale już na przykład na gałązkach drzew to on jest prawdziwym, jak na tak ciężkiego ptaka, ekwilibrystą. No muszę powiedzieć, że czasami chciałbym być kormoranem. No ale niestety nie mam nawet takiej jak on łysiny. Proszę mi wierzyć na słowo. No ta sprawność kormorana wiąże się z tym, że on musi polować. To jest ptak całkowicie rybożerny, który chwyta ryby w głębinie. No jego dziób z hakiem jest nie od parady i jest w stanie rybę nadziać. Ale jest jeden szczegół. Mianowicie kormoran, mimo że nurkuje, nie może zbyt długo pozostawać w wodzie. Ptaki mają tak zwany gruczoł kuprowy i jego wydzielina na ogół się bardzo dobrze nadaje do tego, żeby pióra zaimpregnować. Widać czasami, jak ptak sobie tam łapą sięga do, do tyłu, no i namaszcza sobie pióra. I rzecz w tym, że akurat gruczoł kuprowy kormorana, bo on ma też taki gruczoł, nie ma wydzieliny odpowiedniej do tego, żeby impregnowała. Zatem on się po prostu bardzo moczy. A jak się moczy, no to musi się potem suszyć i dlatego widzimy później, jak kormorany sobie pięknie na jakichś tam wyłaniających się z wody pniach czy czymś takim, albo na bardzo wysokich tykach od sieci rybackich siedzą, rozkładają elegancko skrzydła, suszą się. No nam, fotografom przyrody, bardzo to graj.
Kormorany się w Polsce licznie gnieżdżą. Liczniej, coraz liczniej. One gniazdują na ogół na wysokich drzewach, a ich największa kolonia w Polsce, jedna z największych w Europie zresztą, znajduje się w kątach rybackich na Mierzei Wiślanej. No, trudno o lepsze miejsce dla kormorana, bo tak z jednej strony morze, z drugiej strony morze, a na Mierzei się ciągnie bór sosnowy złożony ze starych studwudziestoletnich drzew albo dwustuletnich nawet, na których kormorany gniazdują. Miałem okazję to miejsce odwiedzić z ekipą filmową i w towarzystwie ornitologa doktora Michała Goca, pozdrawiam. No i pamiętam, że to był bardzo ładny dzień, słoneczny, ale powiedziano mi już na początku, załóż pelerynę. No i założyłem. Wszyscy się podśmiewali, że wyglądam jak, jak biskup jakiś albo, nie wiem, mnich. No ale jak żeśmy tylko weszli do kolonii, to zrozumiałem, jak cenne to było ostrzeżenie, bo rzeczywiście spadł na nas prawdziwy deszcz ptasiego guana. Ptaki siedzą na drzewach, pełno tam tych gniazd i wszystko jest dosłownie otynkowane, łącznie z człowiekiem, który tam wchodzi. No ale taki deszcz guana, proszę Państwa, dla badacza to jest to prawdziwa manna z nieba, bo w ogóle dla każdego zoologa nic nie jest tak ważne jak kupa, jak odchody, bo tam jest cała masa informacji na temat tego, co zwierzę je, jak ono żyje i tak dalej, i tak dalej. Ale naprawdę może to być też i dosłownie manna z nieba, bo kormoran, który niesie, dajmy na to, w gardzieli rybę dla swoich młodych w gnieździe, no to przy lada stresie, na przykład jak źle wyląduje na gałęzi, to niejako z rozpędu wyrzuca z siebie tą rybę, jak z katapulty ona wylatuje i może się zdarzyć, że człowiekowi jak bomba spadnie na głowę, powiedzmy całkiem jeszcze e, świeży węgorz, dajmy na to, dlatego mówiłem, że to jest taki bombowy temat, po trosze. No i oczywiście są te bomby guana. Zwiedzaliśmy tą ostoję. Muszę Państwu powiedzieć, że to jest apokaliptyczny widok zupełnie. Drzewa są kompletnie suche, no bo ptasie guano zakleja ich różne aparaty szparkowe i inne tam urządzenia do oddychania i drzewa się po prostu duszą i zostaje taki las kikutów. To wygląda po jakimś wybuchu. No jak to, ten las już całkiem przepadnie, no to kormorany się przenoszą do sąsiedniego lasu, nie martwiąc się o skutki, ale w tym miejscu jest ogromne nawożenie. To miejsce jest azotowo e, nawiezione coś osiem czy dziesięć razy bardziej niż pola, gdzie się przecież nawozy specjalnie stosuje, żeby nawozić. No i w tym miejscu zaczyna wyrastać inny las, liściasty. Po początku to są krzaki. No i tak żeśmy to wszystko tam sobie oglądali. Kormorany się odzywają niezbyt przyjemnie, jeszcze nie mówiłem nic o głosie, no więc jest to takie krakanie, tak, no, takie harczenie właściwie. No i w momencie, jak się tam wchodzi, zaczynają się wszystkie na gniazdach, łącznie z młodymi, które już tam siedziały wtedy, odzywać, to mamy takie wrażenie, jak żeśmy, jakbyśmy się znaleźli na jakimś, nie wiem, zjeździe brzuchomówców czy czymś takim. Także tam jest ogromny harmider i kłótnie i to wszystko. Natomiast zupełnie niezwykle wygląda Czas, kiedy młode są już duże, mają skrzydła wyrośnięte, opierzone, trzepią tymi skrzydłami, zaczynają z gniazda wyskakiwać i taki młodzik gdzieś na samym czubeczku jakiejś takiej suchej gałęzi się uczepia i ten stary go z powietrza próbuje nakarmić. No, dla młodego kormorana pierwszy wylot z gniazda to jest coś tak jak dla nas e, matura. To znaczy, jeżeli wyleci, usiądzie gdzieś, uczepi się jakiejś gałęzi, no to jest uratowany, ale jeżeli wyląduje na ziemi, nawet zdrowy i cały, to się nim już nikt nie będzie zajmował, nikt go nie będzie karmił. Tutaj niestety nie ma egzaminów poprawkowych, także po prostu on e, zginie. Włodzimierz Puchalski, pierwszy wielki polski fotograf i filmowiec przyrody, poświęcił kormoranowi dużo miejsca. Całą książkę wydał, cały album pod tytułem Wyspa Kormoranów, który w młodości zamęczałem, zresztą chyba widać, że jest to książka mocno wyeksploatowana, ale też nakręcił na tej wyspie kormoranów cały film. To była wyspa na jeziorze Dobskim, koło miejscowości Doba, ale jego ekipa tam naprawdę nie jedną dobę spędziła, chyba nawet kilka sezonów. No i właśnie ja po latach miałem okazję tą wyspę kormoranów odwiedzić w towarzystwie pani Marii Melin, która wtedy była wojewódzkim konserwatorem przyrody w Olsztynie. No, bez urzędnika jakiegoś nie mogłem tam właściwie wjechać. Nie ja sam, bo przyjechała cała ekipa filmowa. No i muszę Państwu powiedzieć, że z, tego, z tych wysokich drzew, na których Puchalski sobie robił ukrycia, nie, skąd filmował, nic już właściwie nie zostało. Jeżeli drzewa nawet są grube, to powalone, a kormorany gnieżdżą się na krzakach albo na takich niskich kikutach. Na przykład to zdjęcie, które tutaj pokazuję, to ono było zrobione tak z wysokości oczu człowieka zupełnie. Więc widać, jak te kormorany jednak są w stanie to środowisko zupełnie sobie przebudować. No, kormoran jest ptakiem, co tu dużo mówić, nielubianym przez wędkarzy i rybaków. No bo cóż, ryby je, co prawda na ogół dosyć drobne, ale trafia mu się też i, i większa zdobycz, a ludzie to widzą i na niego narzekają. Zresztą liczebność kormorana w Polsce bardzo wręcz lawinowo wzrosła. Po kryzysie w latach siedemdziesiątych kormoranów zaczęło bardzo, bardzo przybywać. No ale kto jest temu winien, proszę Państwa, jak nie my sami? Bo skąd się to bierze? No stąd, że do jezior spływa coraz więcej substancji, przede wszystkim nawozów. One ulegają nawożeniu, tak zwanej eutrofizacji, jak to mówią uczeni w piśmie. No a to sprzyja rozwojowi planktonu, a w konsekwencji rozwojowi ryb, liczebności ryb. Dzięki czemu niektóre ptaki, zwłaszcza rybożerne, bardzo na tym korzystają. No bo dwa gatunki właściwie skorzystały wyraźnie. Bielik i właśnie kormoran. Także kormoranów bardzo, bardzo przybywa i naprawdę mają co jeść. Także nie bardzo mamy powody, żeby im tego żałować.
Proszę Państwa, następnym razem poznamy istotę, że tak powiem, z całkiem innej beczki, ale też pod pewnymi względami bardzo sprawną i mocną, potężną, a będzie to mianowicie. No a dziś już Państwa żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.